Ireneusz Wojtków, witam bardzo serdecznie, Kino Pionier w Żarach, DKF-online. Na początek bardzo dobra informacja, już za tydzień w naszym DKF-ie spotykamy się na żywo. 25 maja obejrzymy wspólnie film Oto my, izraelskie kino drogi, nagrodzone na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Valladolid w 2020 roku. Dzisiaj natomiast chciałbym zachęcić wszystkich kinomanów do wyszukania w internecie i obejrzenia nagrodzonego aż 8 Oscarami filmu Amadeusz Milosza Formana z 1984 roku. Jest to jeden z tych filmów, o których dawno, dawno temu, kiedy byłem jeszcze na studiach, mówiło się, że koniecznie trzeba je zobaczyć, a ktoś, kto ich nie widział, nie mógł bez wstydu do tego się przyznać. Miloš Forman to jeden z najwybitniejszych twórców naszych czasów. Już w trakcie studiów w Praskiej Szkole Filmowej rozpoczął pracę jako reżyser i bardzo szybko zyskał popularność. W latach 60. nakręcił m.in. takie filmy jak Czarny Piotruś, Pali się moja panno, czy też mój ulubiony film Formana z tamtego okresu Laski jedne plawowlaski, czyli Miłość blondynki. W 1968 roku po inwazji wojsk Układu Warszawskiego na Czechosłowację Forman wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Zrealizował tam film Odlot, który mimo iż nie zarobił zbyt wielu pieniędzy, stał się wielkim sukcesem artystycznym. Obraz został owacyjnie przyjęty przez krytyków w Europie, a Forman otrzymał za niego nagrodę jury na festiwalu w Cannes. W 1975 roku powstaje Lot nad kukułczym gniazdem, jeden z najwybitniejszych filmów w całej historii kina. Film ten stał się ogromnym przebojem na całym świecie, a także drugim, który zdobył 5 najważniejszych Oscarów. Ogromny sukces pozwolił Formanowi nakręcić dwa filmy, w których jednym z głównych elementów jest muzyka. Od dawna planowaną ekranizację kultowego musicalu Hair oraz dzieło, które jest tematem dzisiejszej prelekcji. Scenariusz do Amadeusza powstał na podstawie popularnej sztuki angielskiego dramatopisarza Petera Sheffera, który ukazał Mozarta oczami Antonio Salieriego, pochodzącego z Włoch kompozytora, nadwornego muzyka cesarza Austrii. Inspiracją była zapewne także sztuka Aleksandra Puszkina z 1832 roku, gdzie pojawia się fikcyjny motyw otrucia Mozarta przez Salieriego.
Historia opowiedziana w filmie z faktami historycznymi ma zatem niewiele wspólnego. Nie jest to oparta tylko na prawdziwych wydarzeniach standardowa biografia. Amadeusza można raczej nazwać swobodną fantazją zainspirowaną życiem i tajemniczą śmiercią Mozarta. Imię Amadeusz oznacza umiłowany przez Boga. Mozart wie, że to, co tworzy, jest doskonałe. Na jego twarzy nigdy nie pojawia się zwątpienie, a w jego rękopisach nie ma poprawek ani skreśleń. Antonio Salieri uważa go za medium, posłańca, przez którego przemawia wielkość i nieskończona doskonałość Stwórcy. Mozart został wybrany. To głos Boga dociera do nas poprzez jego wielką muzykę. Wolfi, jak zwraca się do Amadeusza żona, z pewnością nie wygląda na boskiego posłańca. Wszystko w nim wydaje się przyziemne i cielesne. Na dworskich imprezach szczeka, tarza się po podłodze, a na nieoczekiwane sytuacje reaguje przenikliwym, drażniącym śmiechem. Salieri nie potrafi zrozumieć, dlaczego na swój instrument Bóg wybrał tak wulgarnego, niegodnego człowieka. Przepełniony zawiścią i poczuciem upokorzenia, postanawia za wszelką cenę zniszczyć tego aroganckiego, muzycznego geniusza. Film Formana to dzieło zrealizowane z niesłychanym rozmachem, techniczną perfekcją oraz fantastyczną oprawą muzyczną w wykonaniu światowej sławy orkiestry kameralnej Academy of St. Martin in the Fields pod batutą Neville'a Marrinera. Ścieżka dźwiękowa filmu stała się jedną z najlepiej sprzedających się płyt z muzyką klasyczną w historii. Ze wszystkich scen tego wspaniałego filmu, wśród których jest kilka o niezwykle potężnej sile oddziaływania, szczególną uwagę chciałbym zwrócić na dwa niezwykle poruszające fragmenty. Pierwszy to scena, w której Mozart leży na łożu śmierci i komponuje Confutatis z Requiem, a Salieri to zapisuje. Jest to bez wątpienia najlepsza scena w historii filmu, obrazująca sposób powstawania genialnego utworu muzycznego. Druga to scena pogrzebu Mozarta, która jest tak wymowna, że każdy, kto ją raz zobaczy, z pewnością już nigdy jej nie zapomni. Amadeusz to jedno z najważniejszych dzieł w całej historii światowej kinematografii. To film, który jest prawdziwą audiowizualną ucztą. Film, dzięki któremu w pełni można poczuć magię i potęgę kina.